Halo, witajcie w mojej ubikacji. Dobra. To jest kolejny odcinek z Arena Renovation. Tak to się zwało? Tak, tak to się zwało. Kolejna część naszej hali do tenisa. I zaczniemy sobie od wyposażenia tu łazienki, ubikacji, łazienki. Ogólnie przeglądałem, tu widziałem, o, przegrody toaletowe. O, okej, dostaliśmy 5000. Otwórz. O, dobra, i tutaj musimy sobie wstawić teraz toaletę. Chyba to najzwyklejszą. Dobra. Co jeszcze powinno być w toalecie? Pisuar nie, umywalka. No damy sobie umywaleczki. 3. O. 3 umywalki. Dozownik mydła. Okej. O, papier toaletowy. Bym zapomniał. Dobra, tu jest dozownik ręczników. Jakieś lustra są, coś? Ścianka prysznicowa. Chyba nie ma. Dobra, trudno. Grzejnik. 99%. To co ja tu jeszcze mogę dać? Jeszcze jeden dozownik? Szczotkę toaletową. Super, jest 100%. Dobra, teraz jesteśmy w szatni. Szatnia.
Może tu już lepsze szafki weźmiemy? 5. Tak, tak, tak. Damy sobie tu grzejniczek, żeby było fajnie, cieplutko. I tablicę korkową. O, no i super. Jako taka szatnia jest. Dobra. Korytarz. Nie, tu jest co? Pomieszczenie gospodarcze. Gospodarcze. Szatnia. Toalety. Dobra. Pomieszczenie gospodarcze. Co tu jeszcze? Przepraszam. Jeszcze raz. <coughs> Sorry. Niechcący. Ale co? Mamy już gospodarcze zrobiony. Z pudełeczek. Dobra, w korytarzu coś powinno być? Korytarz. Krzesła, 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 stolik, stolik, biurko. Chyba damy biurko i stolik. O, i automat z żarciem.
Jest. Co tam mamruczysz, Maurycy? Dobra, są stoliczki, jest krzesełko. Szafki? Nie. Ławka? Ekspres do kawy, klimatyzacja wewnętrzna. No i dobra. To w sumie już więcej nic. Chyba że dystrybutor wody. O. I to wszystko. No i dobra. To mamy zrobione. Zaraz tu ogarniemy. Tutaj mamy wszystko zrobione, tak. Okej. To idziemy szybko na biuro. Biuro. Gdzie to jest biuro? Biuro. Jakieś fajne biureczko. No dobra, niech będzie takie. Teraz co? Teraz krzesełko dla prezesa. Gdzieś krzesełeczko, krzesełeczko. Dobra. Jakieś komputery tu są? Coś? Jest komputer. Komputer jest, ale monitora nie mogę kupić. Dobra, jest monitor. Sukces.
Telefon. I tutaj coś. Dobra, jeszcze jakieś szafki albo półki. Gdzie tu coś jest? Coś, coś, coś. Te mogą być. Okej. Może być. To co? Teraz trzeba iść tu, na zewnątrz. Haha. Przestrzeń sportowa. Dobra, co tu jeszcze? Trybuna trochę za duża.
8000. Bardzo ładnie. To co, mamy skończony obiekt. No dobra, to przejdziemy do następnego. Teraz mała sala do koszykówki. Na chwilę musiałem jeszcze odejść. No i dobra. Co tam? Tu coś jest? Nie. Tu? Nie. To jest pomieszczenie gospodarcze. Tutaj mamy korytarz. Dobra, tu się wchodzi na szatnię. Szatnia ma wejście do toalet, ok. Teraz tu. To jest druga szatnia i drugie toalety, ok. I tu mamy halę do koszykówki. Ok. A tu z drugiej strony co tu jest? Toalety. Dobra, czyli tutaj jest wejście chyba dla gości, tak? No ogólnie dla kibiców. To jest wejście i wszystko. Tutaj jest biuro raczej, tak? Tak, tu jest biuro. Dużo tych pucharów. Tutaj jest biuro. Okej. No to co? Każą nam zacząć od koszy. Okej. Tylko ten to nie ma tablicy. Znajdź siatkę do kosza. Dobra. Chyba z czasem się ją znajdzie. Nie będziemy teraz jej szukać. Myślę, że to może zająć trochę czasu. To nie będzie tak szybko. Dobra, ale chyba sobie zaczniemy tam od strony szatni.
No tutaj. Zaczniemy od szatni, od młota. I mamy jeszcze większy obiekt, także coraz lepiej. Szafeczki. Ale tu rozwalania. Dobra, tu tak, tu tak. Piłeczki. Kosz, kartony. Czemu każą mi niszczyć kartony młotem? To jest siatka. Także jej, mamy siatkę. Zaraz pójdziemy ją przywiesić, tylko się już sprzeda. <laughs> Bo to wygląda, jakby się sprzedawało, bo dostaje się za to pieniądze. Ale dobra, zniszczymy to. O, poziom 8, super. Zaraz może coś ulepszymy. Nie sprzeda, tylko chodzi, no właśnie, że trzeba to poniszczyć wszystko. Nie, tu jest. Tylko to nawet obręczy nie ma, halo. A tu jest obręcz. To gdzie mam przymocować tą siatkę do obręczy? O. Jeszcze obręcz muszę znaleźć, tak? Okej. Jeszcze obręcz gdzieś trzeba znaleźć. Ajajaj. Zagadkowo tu wszystko. O, tu są drzwi. Tu coś se zawisło. Klamka.
Ale tu niszczenia. Dobra, to tu wszystko już chyba. Tak mi się wydaje. Tak. <clears throat> Tu już przelecimy wszystko tym młotem. Troszkę tego jest. Co ja mam wszystkie ławki niszczyć? Tak. Będą nowe. Jej. O, jest obręcz. Przymocuj obręcz do tablicy. To tam była tablica, o. Teraz przymocuj tablicę do słupa. I specjalne zadanie wykonane. Jej. Napraw linię na boisku. No to zaraz. Trochę dużo roboty jeszcze mam, to zanim boisko skończę. Boisko można na końcu skończyć. Na końcu robót. Co tu jeszcze coś? Dużo tego młota, dużo, dużo. Ogólnie podoba mi się gra. Robi się coraz ciekawiej, bo im lepsze areny sportowe, tym więcej pracy, więcej wymyślania. Więc mi się podoba. I coś czuję, że później będzie stadion. Na pewno będzie stadion i nie będzie on najłatwiejszą rzeczą, którą będzie trzeba zrobić. I co? I znowu mamy pojemnik na śmieci w takim miejscu, że przez całą salę musielibyśmy tym rzucać. Więc zaraz muszę zobaczyć, czy coś da się z tym zrobić. Bo no tak przez całą salę przerzucać to trochę średnio. Ale no zobaczymy za chwilę. Pistuari. Kosz. Dobra, chyba wszystko.
Bo w sklepie nic takiego nie ma. Pojemnik do odpadów. No. No i chyba trzeba to wszystko wynosić ręcznie. Coś trochę do dupki. Troszkę. No i co mam tam rzucać wszystko znowu? Oj, oj. No nic, no. Dobra. To zrobimy tak jak poprzednio. Posprzątam, poogarniam. I widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Stawcie łapkę, jak wam się podobało. Ten, kto nie ma, niech zasubskrybuje. Będzie wtedy miał wiadomości o kolejnych filmach, które będą się pojawiać na bieżąco. Także do zobaczenia, hej!